Witajcie w pierwszym odcinku ApteNewsów. Dziś opowiem Wam o najnowszych doniesieniach ze świata medycyny i zdrowia, które dotyczą nas, rodziców. Będzie o cesarkach i ryzyku białaczki, o tym, czy antybiotyki w ciąży faktycznie są groźne, a także o dziecku z półpaścem. Na końcu opowiem Wam historię chłopca, który całe życie spędził w plastikowej bańce oraz przypomnę Wam, kim była Virginia Apgar, kobieta, dzięki której każdy noworodek na świecie dostaje dziś swoją pierwszą ocenę życia. Zaczynamy! Ale zanim zaczniemy, zapraszam Cię serdecznie do zasubskrybowania tego kanału. Newsy będą się pojawiały co tydzień i za każdym razem będą całkowicie świeże ciekawostki ze świata medycznego powiązane z tematami rodzicielskimi, także jeżeli masz dziecko albo interesujesz się medycyną i najnowszymi odkryciami, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. W Szwecji opublikowano niedawno bardzo duże badanie obejmujące prawie dwa miliony dzieci. Naukowcy porównali zdrowie dzieci urodzonych naturalnie i przez cesarskie cięcie. Okazało się, że u dzieci urodzonych przez planowaną cesarkę, czyli wtedy, gdy nie rozpoczęła się jeszcze akcja porodowa, ryzyko ostrej białaczki limfoblastycznej było około dwadzieścia jeden procent wyższe. To wciąż choroba bardzo rzadka, mówimy o kilkudziesięciu przypadkach na milion dzieci, ale trend był zauważalny. Dlaczego poród może mieć wpływ na takie ryzyko? Podczas naturalnego porodu dziecko przechodzi przez kanał rodny, gdzie kontaktuje się z florą bakteryjną mamy. To jest pierwszy zastrzyk mikrobioty, która kształtuje układ odpornościowy. Przy planowanym cięciu ten etap zostaje pominięty, a wcześniejsze badania już pokazywały, że brak kontaktu z bakteriami może zwiększać ryzyko alergii, astmy czy otyłości. Teraz badacze sugerują, że podobny mechanizm może wpływać na rozwój układu odpornościowego w taki sposób, że ryzyko nowotworów krwi u części dzieci jest nieco wyższe. Naukowcy podkreślają jednak jasno, cesarka jest często konieczna i ratuje życie mamy i dziecka, więc nie chodzi o to, aby unikać jej za wszelką cenę. Wniosek jest inny. Planując poród, jeżeli nie masz wskazań medycznych, warto rozważyć poród naturalny. To może być ważne dla zdrowia dziecka w przyszłości. Napiszcie w komentarzu, jak przebiegały Wasze porody. Ja rodziłam dwa razy poprzez cesarskie cięcie, raz właśnie poprzez planowaną cesarkę, raz podczas akcji porodowej. Dlatego to badanie lekko mnie zaniepokoiło. W Stanach Zjednoczonych rozgorzała debata dotycząca leków przeciwdepresyjnych typu S S R I stosowanych w ciąży. Amerykańska agencja F D A rozważa dodanie tak zwanej czarnej ramki ostrzegawczej, czyli najmocniejszego ostrzeżenia na ulotkach. Dlaczego? Pojawiły się badania sugerujące, że stosowanie S S R I w ciąży może wiązać się z ryzykiem wcześniactwa, niższej masy urodzeniowej czy problemów oddechowych u noworodka. Ale, i to jest bardzo ważne, większość dużych analiz pokazuje, że ryzyko jest niewielkie i trudne do jednoznacznego potwierdzenia. Eksperci od psychiatrii perinatalnej są zaniepokojeni, bo nieleczona depresja w ciąży jest dużo bardziej groźna niż potencjalne skutki uboczne leków.
Wiąże się między innymi z większym ryzykiem poronienia, komplikacji porodowych i depresji poporodowej. Wniosek dla rodziców i przyszłych mam? Jeśli kobieta choruje na depresję i potrzebuje leczenia, decyzję trzeba podjąć razem z lekarzem, a nie na podstawie nagłówków. Leki nie są zakazane, ale muszą być stosowane z rozwagą. To przypomnienie, że zdrowie psychiczne mamy jest równie ważne jak zdrowie fizyczne dziecka. Na tegorocznym festiwalu Burning Man w Nevadzie doszło do niecodziennej sytuacji. trzydziestosześcioletnia kobieta niespodziewanie urodziła dziecko w trakcie wydarzenia. Historia jest zaskakująca, bo para twierdzi, że nie miała pojęcia o ciąży aż do momentu porodu. Na szczęście na miejscu byli ratownicy, którzy szybko pomogli mamie i noworodkowi i oboje zostali przetransportowani do szpitala. Co nam mówi ten przypadek? Że poród potrafi zaskoczyć w najbardziej nietypowym momencie i miejscu, a dostęp do szybkiej pomocy medycznej jest absolutnie kluczowy. Choć brzmi to jak anegdota, przypomina nam, że nawet jeżeli wydaje nam się to mało prawdopodobne, każda kobieta w wieku rozrodczym, u której występują nagłe bóle brzucha, może być w ciąży. Dla rodziców to też sygnał, że instynkt i szybka reakcja otoczenia ratują życie. Tutaj zadziałało to perfekcyjnie. W Oklahomie w U S A doszło do dramatycznej sytuacji. Jedenastoletnia dziewczynka urodziła dziecko w domu bez opieki medycznej. Sprawa wyszła na jaw dopiero, gdy stan dziewczynki i noworodka zaczął budzić podejrzenia wśród lekarzy. Okazało się, że matka dziecka i jej partner wiedzieli o ciąży, ale nie zapewnili dziecku żadnej opieki ani przed, ani w trakcie porodu. Są oskarżeni o poważne zaniedbania i narażenie życia. To wydarzenie poruszyło opinię publiczną w Stanach, bo pokazuje, jak ogromnym problemem jest brak edukacji, odpowiedniej ochrony najmłodszych i przemoc domowa. Dla rodziców ta historia to bolesne przypomnienie, że nawet w krajach wysoko rozwiniętych dochodzi do dramatów wynikających z braku opieki i świadomości. Edukacja seksualna, rozmowa z dziećmi i wsparcie instytucji są absolutnie konieczne, aby chronić najmłodszych przed podobnymi tragediami. Para z New Jersey została rodzicami czworaczków poczętych całkowicie naturalnie. To niezwykle rzadkie zjawisko. Szacuje się, że zdarza się raz na kilkaset tysięcy do nawet miliona ciąż. Mama wspomina, że podczas badania U S G spodziewała się zobaczyć dwa serduszka, a usłyszała cztery. Dzieci przyszły na świat wcześniej przez cesarskie cięcie, ale są zdrowe. Historia ta szybko obiegła amerykańskie media, bo pokazuje zarówno niezwykłość natury, jak i ogromne wyzwania, które stoją przed rodzicami. Czworaczki oznaczają cztery karmienia naraz, cztery zmiany pieluch, często brak snu i ogromne obciążenie logistyczne, finansowe i emocjonalne. To codzienność, która wymaga ogromnego wsparcia bliskich i personelu medycznego. To piękny przykład, że każda ciąża jest inna i zaskakująca. A dla nas, rodziców, przypomnienie, jak ważne jest przygotowanie na różne scenariusze. Czasem życie pisze najbardziej nieprzewidywalne historie.
W Wielkiej Brytanii dziewięciomiesięczne dziecko trafiło do szpitala z wysypką, która okazała się półpaścem. To bardzo rzadkie u tak małych dzieci, bo półpasiec zwykle pojawia się u dorosłych, którzy wiele lat wcześniej przechodzili ospę wietrzną. Lekarze tłumaczą, że wirus ospy V Z V po chorobie zostaje uśpiony w organizmie. U niektórych osób może się obudzić i wywołać półpasiec, nawet w niemowlęctwie, jeżeli układ odpornościowy jest osłabiony. Mama dziecka przyznała, że początkowo myślała, że to zwykła wysypka, ale instynkt podpowiedział jej, by udać się do szpitala. Dzięki temu dziecko szybko otrzymało odpowiednie leczenie i wraca do zdrowia. Ta historia przypomina rodzicom, że warto ufać instynktowi. Jeśli coś w stanie dziecka budzi Twój niepokój, nie należy bagatelizować objawów. Lepiej skonsultować się z lekarzem, niż żałować zwłoki. Nowe pokolenie wśród kobiet pokolenia generacji Z, czyli urodzonych po roku dziewięćdziesiątym siódmym, pokazało ciekawe trendy dotyczące rodzicielstwa. Średnio młode kobiety planują pierwsze dziecko około dwudziestego ósmego roku życia. Zaskakujące jest jednak to, że aż trzydzieści siedem procent badanych jako główną metodę antykoncepcji wykazało przerywany stosunek. To jedna z najmniej skutecznych metod z bardzo wysokim ryzykiem nieplanowanej ciąży. Eksperci komentują, że choć edukacja seksualna w wielu krajach jest bardziej dostępna niż kiedyś, to wciąż istnieje luka między wiedzą a praktyką. Część młodych ludzi świadomie wybiera nieskuteczne metody, ufając w szczęście lub informacje z internetu. Dla rodziców i przyszłych rodziców to ważny sygnał. Rozmowy o świadomym planowaniu rodziny są potrzebne nie tylko w szkołach, ale też w domach, bo decyzja o dziecku powinna być wyborem, a nie zaskoczeniem. I to taki post idealny podczas dyskusji o puszczaniu dziecka na edukację zdrowotną. A Wy jak planujecie posłać swoje dzieci na ten przedmiot? Czy planujecie je z niego wypisać? Jestem bardzo ciekawa, dajcie znać w komentarzu. Moja córka oczywiście będzie chodzić na ten przedmiot, nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Od lat wśród rodziców pojawiały się obawy, że stosowanie antybiotyków w ciąży albo podawanie ich dzieciom w pierwszych miesiącach życia może zwiększać ryzyko chorób autoimmunologicznych, takich jak cukrzyca typu pierwszego, choroba Crohna czy reumatoidalne zapalenie stawów. Najnowsze, ogromne badanie przeprowadzone w Korei objęło setki tysięcy dzieci i mam. Wyniki są uspokajające. Nie stwierdzono ogólnego wzrostu ryzyka chorób autoimmunologicznych po antybiotykach w ciąży ani we wczesnym dzieciństwie. Naukowcy zauważyli pewne niewielkie sygnały dotyczące konkretnych chorób, takich jak Crohn, ale to wymaga dodatkowych badań i nie zmienia całkowitego wniosku. Antybiotyki stosowane z rozsądkiem nie są zagrożeniem dla układu odpornościowego dziecka. Wniosek dla rodziców? Jeśli lekarz zaleca antybiotyk w ciąży czy u niemowlaka, nie trzeba bać się przyszłych chorób autoimmunologicznych. Najważniejsze jest wyleczenie aktualnej infekcji, bo to właśnie nieleczona choroba może być realnym zagrożeniem.
David Vetter urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku w Stanach Zjednoczonych z ciężkim niedoborem odporności S C I D. Oznaczało to, że każdy kontakt z bakteriami czy wirusami mógł być dla niego śmiertelny. Dlatego w pierwszych chwilach życia mieszkał w swoim specjalnym, sterylnym, plastikowym namiocie. Stąd jego przydomek chłopiec z bańki. Dawid żył tak przez dwanaście lat bez bezpośredniego kontaktu ze światem zewnętrznym, rodziną, rówieśnikami. Była to tragedia dla niego i jego bliskich, ale też ogromny impuls dla medycyny. Badania przeprowadzone w jego przypadku przyczyniły się do rozwoju przeszczepów szpiku i terapii genowych, które dziś dają szansę dzieciom z podobnymi chorobami. Historia Davida pokazuje, że nawet dramat jednostki może stać się początkiem przełomu ratującego życie innych. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku amerykańska lekarka Virginia Apgar zaproponowała prostą metodę oceny stanu zdrowia noworodka tuż po porodzie. To tak zwana skala Apgar, pięciopunktowy system, w którym lekarz lub położna ocenia oddech, pracę serca, napięcie mięśni, reakcję i kolor skóry. Ocena odbywa się zazwyczaj w pierwszej i piątej minucie życia dziecka i pozwala natychmiast zadecydować, czy maluch wymaga dodatkowej pomocy. Choć minęło już ponad siedemdziesiąt lat, skala Apgar jest stosowana na całym świecie i uratowała życie niezliczonej liczbie dzieci. Virginia Apgar była nie tylko genialnym lekarzem, ale też pionierką w czasach, gdy kobiet w medycynie było bardzo niewiele. Jej praca pokazuje, jak jedno proste narzędzie może zmienić losy milionów noworodków. I to już wszystkie wiadomości na dziś. Mówiliśmy o cesarkach i białaczce, o antybiotykach w ciąży, półpaścu u niemowlaka i planach rodzicielskich Gen Z. Na koniec poznaliśmy historię chłopca z bańki oraz niezwykłą lekarkę Virginię Apgar. Jeśli chcesz być na bieżąco z medycznymi newsami dla rodziców, zasubskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już za tydzień.